Szczęść Boże, bracia i siostry. W dzisiejszym filmie mam bardzo ważne wezwanie do wierzących z Pisma Świętego. Umiłowani, wy jednak pamiętajcie o tym, co zapowiadali apostołowie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Mówili wam, że w czasach ostatecznych pojawią się szydercy, którzy będą postępować według własnych grzesznych namiętności. To są właśnie ludzie, którzy powodują rozłamy. Kierują się swoimi popędami i nie mają Ducha Bożego. Wy jednak, umiłowani, umacniajcie się na fundamencie waszej najświętszej wiary i módlcie się pod natchnieniem Ducha Świętego. Trwajcie w Bożej miłości i oczekujcie na miłosierdzie naszego Pana Jezusa Chrystusa. <clears throat> I tutaj mój mały komentarz e, do słów oczekujcie na miłosierdzie naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tutaj mam komentarz. Siostra Faustyna i wszyscy ci, którzy zaczęli mówić o miłosierdziu Bożym. W Piśmie Świętym jest to zapowiedziane. I oczekujcie na miłosierdzie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Było to zapowiedziane i Jezus nam poprzez siostrę Faustynę lub przez innych świętych przypomina o swoim miłosierdziu, które was doprowadzi do życia wiecznego. Miejcie współczucie dla wątpiących. Ratujcie ich od ognia piekielnego. Innym zaś okazujcie współczucie z całą ostrożnością, brzydząc się nawet ubraniem splamionym przez ich grzeszne ciało. Jedyny Bóg, Zbawiciel nasz, może was ustrzec od upadku, abyście nieskazitelni stanęli z radością przed Jego majestatem. Jemu niech będzie chwała, uwielbienie, moc i władza przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana od wieków, teraz i po wszystkie wieki. Amen. <clears throat> I teraz jest bardzo ważny komentarz. Pojawienie się fałszywych nauczycieli nie powinno być dla chrześcijan zaskoczeniem. Było ono zapowiedziane przez apostołów, a nawet przez samego Chrystusa. Tym bardziej więc, kiedy go gorszyciele już się pojawili, chrześcijanie nie powinni ulegać ich złym wpływom, lecz trwać mocno wierze i miłości. Siła do nieulegania zgorszeniom płynie od Ducha Świętego, a czerpie się ją poprzez modlitwę. Autor wyraźnie wskazuje na różnicę pomiędzy prawymi chrześcijanami a gorszycielami. Pierwsi mają dar Ducha Świętego, wzrastają w najświętszej wierze, dostąpią miłosierdzia Bożego i czeka ich życie wieczne.
Drudzy natomiast, brnąć, brnąc dalej w swoim złym postępowaniu, nie, nie korzystając z natchnień Ducha Świętego, są przewrotni i grzeszni, za co czeka ich sprawiedliwa kara. To wyraźnie, to wyraźne rozróżnienie nie prowadzi jednak autora do zalecenia całkowitej izolacji od grzeszników. Odpowiedzialność za ich zbawienie ciąży bowiem także na wspólnocie wierzących. Mamy ratować ich od piekła, okazywać współczucie, umacniać słabych i wątpiących. Wszystko to jednak przy zachowaniu rozważnego dystansu i roztropności. Juda dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć.